Do 15 listopada, z zapasowym terminem na 16 listopada, odbędą się ćwiczenia Renegade Sarex, czyli głośny test syren systemu alarmowania o zagrożeniach powietrznych. Nasza sieć, czyli Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa, bierze w tych ćwiczeniach udział i podobnie jak rok temu będziemy zbierali raporty radiowe od krótkofalowców z terenu Mazowsza o słyszalności syren, czyli jakie słychać wewnątrz pomieszczeń i na zewnątrz. Wysyłamy to wszystko do Biura Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Miasta Stołecznego Warszawy. W województwach ościennych krótkofalowcy ćwiczą razem z administracją terenową. Doświadczenia zarówno krajowe przy powodziach czy huraganach, jak i międzynarodowe przede wszystkim wskazują na to, że krótkofalowcy, i tu cytuję wieloletniego administratora amerykańskiej obrony cywilnej, tak, który nie wyobraża sobie braku udziału krótkofalowców w akcjach kryzysowych. Ja w tej chwili jestem w stanie wysyłać na przykład komunikaty drogą elektroniczną bez używania internetu w Polsce. Jestem w stanie te komunikaty przekazywać. Tak to się dzieje na Zachodzie. Jestem w stanie, tak jak tu pani widzi, tak naprawdę z kawałków drutu, bo to są anteny drutowe, nawiązać łączność po całej Europie i komunikaty alarmowe przekazywać. Wywołanie ogólne, tu Mazowiecka Amatorska Sieć Ratunkowa Polskiego Związku Krótkofalowców. Test łączności, stacja Stefan Paweł 5, Maria, Adam, Stefan, Roman w mobilu. Samochód wyposażony jest w stację łączności UKF. Najeżdżając na jakiś wypadek, jeżeli nie będę miał łączności telefonicznej, to tą łączność po radiu jestem w stanie wykonać, wezwać pomoc po ścieżce radioamatorskiej, czyli przez stacje przekaźnikowe nasze. Na Dolnym Śląsku krótkofalowcy byli no niemalże od zawsze, ale zauważono ich przydatność dopiero po powodzi w 1997 roku. Te setki, te tysiące ludzi ze sprzętem, bo trzeba pamiętać, na Mazowszu mamy ponad 2000 wydanych pozwoleń w naszej służbie, bo to jest służba radiokomunikacyjna. Staramy się uzmysłowić i też naszemu środowisku, i właśnie włodarzom, że to jest ogromny potencjał ludzki i sprzętowy. Jak to było podczas tragedii w Borach Tucholskich. Godzina 15, urzędnika nie ma. A my jak trzeba będzie, będziemy. Ponieważ spędzamy życie praktycznie ćwicząc się w tym. Wszędzie, gdzie są, gdzie dzieją się jakieś kataklizmy, są krótkofalowcy. Postawiliśmy też w jakimś sensie na taką identyfikację wizualną. To idziemy w takim stroju, aby dało się nas rozpoznać. Krótkofalowcy nie tylko z Mazowsza, ale oczywiście z Polski, ci, którzy zajmują się łącznością kryzysową, brali już udział w różnych akcjach. W tym roku bodajże huragan Ksawery.
Otrzymywane z Dolnego Śląska na falach krótkich do naszej stacji kontrolnej w Ostrołęce, z Ostrołęki do stacji głównej w Krakowie. Kraków dzwonił do Dolnego Śląska na przykład o tym, że na trasie podejścia na lotnisko na jednym z kominów wysiadły światła. Cały czas byliśmy na nasłuchu, nasze stacje zbierały informacje od krótkofalowców z Polski, gdzie tego prądu nie ma, co się dzieje, czy nikt nie potrzebuje pomocy. Będziemy gotowi, jeśli obywatele będą nas potrzebowali.
W naszym kraju nie do końca wykorzystuje się sieć krótkofalarską. Dobrym przykładem współpracy między administracją terenową a krótkofalowcami jest województwo łódzkie. 2 miesiące temu wojewoda łódzki wydał pismo przewodnie i krótkofalowcy zostali włączeni do sieci łączności kryzysowej wojewody. To dobry przykład dla innych. A tę relację przygotowała Urszula Żółtowska-Tomaszewska.